Hej, cześć, witajcie, z tej strony Gilathiss, zapraszam was bardzo serdecznie na kolejny odcinek z Roblox. Czy poznajecie ten na górze napis right? Czy ten napis wheel po prawej? Czy moje okulary? Dobra, moje okulary akurat poznajecie, ale jesteśmy znowu na grze, w której graliśmy jakiś czas temu, bo dodali nowe rzeczy. Jak widzicie, możemy sobie siąść na przykład do kampera, bo czemu nie? Kamper jest piękny. Na początku zakręćmy sobie oczywiście spinem. Spinem prawdziwej mocy. 5... A, nie, chwil, ej, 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 to było oszukane. Chwila, 300 expa? Chwila, to nie było expa chyba. <gasps> Season Passa odblokowałem. Dobra, bierzemy 5 minut zdrowia. Zdrowie razy 2. Ej, tu są... <gasps> Tu są rzeczywiście rzeczy do odblokowania. Po ile? Aha, może mogę odblokować wszystko albo kupić pasa. Mogę kupić pasa premium. O kurde, i będę miał nowe rzeczy do odblokowania. Dobra, to odblokowujemy nowe rzeczy w takim razie. Poproszę, bierzemy sobie jeszcze 5 minut pieniądze razy 2, bo czemuż by nie. Jeszcze bierzemy stówkę.
Stówa za mało, piękny kawalerze.
Ostatnio 23 tysiące uzbieraliśmy tak naprawdę, więc mamy bardzo, bardzo dużo rzeczy. I możemy różnymi rzeczami sobie popłynąć, polecieć. O kurde, ile rzeczy dodali. Dobra, zobaczmy, co możemy ciekawego zrobić. Na motocyklu możemy tak naprawdę polecieć. Albo na statku. Statek też jest kosmiczny. O, albo statek piracki. Jakie to są w ogóle drogie rzeczy. Tego nie było za 100. O kurde, limitowane UFO. <laughs> Potrafi latać. Dobra, nie, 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 nie. Skupmy się. Najpierw statek piracki. Najpierw statek piracki. To jest na razie jakby najważniejsza rzecz totalnie. Postawmy go. Aha, bo to jest samolot. <laughs> Zastanawiam się, czemu nie mogę postawić. Oj, idealnie mam tutaj to postawione i mogę nim skręcać. Dobra, jedziemy. O, nie zdążyłeś. Niestety, nie zdążyłeś. Się spóźniłeś i nie zdążyłeś. Gdzie jesteśmy w ogóle? Co to za mapa? O nie, to jest tam. Chwila, to są jakieś nowe rzeczy do zbierania. No nie uderzaj we mnie, idź sobie stąd. Do widzenia. Uuu, pięknie, dobra. Najsik. Idealnie. A... Już wypadłem. Fajnie. A to ja mam to zbierać? Dobra, to jest do zbierania. Dobra, to Krystian musi się teraz mocno skupić. Ała. Moje 2 razy zdrowia chyba tutaj nie za bardzo mi pomoże. Co ja w ogóle zbieram? Dlaczego ja to zbieram? To jest moje pytanie podstawowe. Bo jakby nie wiem, co to jest za teraz jakiś... O kurczę. No, chciałem powiedzieć, że zginąłem właśnie. <laughs> Jak uderzę w to. I uderzyłem. Dobra, zobaczmy, co dostałem tak naprawdę. Chyba nie dostałem za dużo rzeczy, szczerze mówiąc. Czy tego pasa w ogóle zrobiłem? Nie, chwilę. Ile ja mam? A mam 30 expa tylko. Dobra, to nie jest zbyt dużo. Mam razy 3 w ogóle w tym momencie. Dobra, to bierzemy ten statek jeszcze raz piracki. Gdzie on jest, ten statek piracki? Pojedziemy statkiem pirackim bardziej na środek. Dobra, możemy już ruszać. Jedziemy. Nie wiem, czy powinienem bardziej lewo, czy powinienem bardziej prawo. Czy ostatnio w ogóle było 17,5 tysiąca do kupienia? Nie pamiętam, szczerze mówiąc, takich rzeczy. Dobra, jedziemy, zbieramy te punkciki. Muszę zobaczyć na to. A, bo to jest exp, dobra, to jest znowu wypadłem.
Nie no, to jest jedna z najgorszych rzeczy, jakie miałem do tej pory. O kurde, o kurde. Dobra, teraz już nie mam nic. Nie mam nawet... No, okej. Nie zginąć tylko, okej? To jest jakby najważniejsze w chwili obecnej. Najgorsze jest to, że muszę i nie zginąć, i nie wpadać na te takie elementy. Dobra, jest okej, jest okej. O, blisko było, ale dobrze, jest okej, jest bardzo stabilnie. Zbieramy sobie XP-ka, oczywiście. Musielibyśmy tu bardzo dużo razy zjechać, żeby cokolwiek tu zrobić. Ale to wiadomo, z czasem wszystko sobie ogarniemy. Proszę bardzo, perfekcyjne lądowanie, bo jesteśmy oczywiście perfekcyjnie, perfekcyjni i skromni. Przede wszystkim skromni. Tutaj trochę jeszcze expa. No wydaje mi się, że tu bardzo długo musiałbym zjeżdżać, żeby uzbierać tego expa na kolejny poziom. A poziomów nawet nie wiem ile jest. Będę musiał zerknąć zaraz tak naprawdę. I pięknie, tysiak wygrany. Expa mamy na 300 na kolejny poziom, a poziomów jest nie tak dużo, bo 4... Ale kurde, Titanica moglibyśmy na 14 poziomie odblokować. No ja powiem wam, że ja takiego Titanica to bym chętnie odblokował, ale przeszliśmy w takim razie. Skoro przeszliśmy, to powinniśmy, tak, jest odblokowane. Mamy 7000. 7000 to nie jest zbyt dużo rzeczy, powiedzmy, w sensie nie możemy zbyt dużo rzeczy odblokować. Czym jeszcze tak naprawdę nie wygraliśmy, jeśli chodzi o rzeczy, które mamy dostępne? Domem jeszcze nie wygraliśmy, to spróbujmy tym domem polecieć. Jeśli chodzi o to, popłyńmy. Dobra, jedziemy. Oczywiście nie mogę nim sterować, więc to jest taka troszeczkę, powiedzmy, to jest gorsza strona tego wszystkiego, ale zobaczymy. A, zaraz też będzie a, to jest ten grappling hook. To nie, to mnie jakby nie interesuje totalnie. Ale czy były pieniądze razy dwa? To mnie zastanawia. Gdzie jest sklep? Bo tu nie ma chyba sklepu tak w praktyce. Chociaż nie, ja mam chyba kupione pieniądze razy dwa, bo skoro mam razy 3, ale jak mam razy 2, jak mam kolejne razy 2, nie powinienem mieć w sumie razy 4? Tak realnie patrząc na to. Trails? To cokolwiek. Aha, bo tu odblokowujemy. Dobra, wszystko jasne. O kurde, <laughs> chyba tego nie przeżyję. Szczerze mówiąc powiem wam, o kurde. Dobra, ale jesteśmy na razie najdalej, szczerze mówiąc, jeśli chodzi o ten domek. Bardzo dobrze, bo leci dachem do dołu, a przez to, że leci dachem, to cały dach się rozwala, a nie ja. Ale powiem wam, że dzięki temu powinniśmy być w stanie to ukończyć, o ile nie wypadniemy. Dobra, nie wypadliśmy z mapy. Bałem się przez moment, że wypadniemy z mapy, ale... No, to tyle, jeśli chodzi o to. Ojej, dobra, ostrożnie, ostrożnie, Krystian. Walnąć w swój własny dom to... O, dobra, przeżyłem, jeszcze lecę, jeszcze lecę. <laughs> Gdzie jest mój dom? Dobra, doleciałem, doleciałem. <laughs> Zaliczyliśmy wina, dobra, 23 winy mamy już. To powiem wam, że w sumie całkiem spoko. Może powinniśmy się do kogoś doczepić, to jest też moje pytanie. Czy powinniśmy... Czy jest ktoś, do kogo jestem... Dobra, jestem... <gasps> Chłop ma ten statek największy. O kurde, bojowy statek bojowy. Bojowy statek bojowy, no brzmi to bardzo sensownie. O, tu są siedzenia wszędzie. Dobra, czy mogę stąd... A, halo?
Halo? Aha, bo my już... Dobra, my już płyniemy. Dobra, usiądę tu sobie. Kulturalnie sobie usiądę i poczekam po prostu. Ten statek bojowy myślę, że będzie całkiem bojowy. <laughs> Najdroższy statek bojowy, bo to jest ten ostatni, nie? Nie, to nie jest jeszcze ostatni. O kurde, to nie, to on kupił ten drogi statek. <gasps> On kupił ten drogi statek, który tam był, nie wiem, za 50 tysięcy czy coś takiego. O kurde, no to on jest bogaczem. Czy ja w ogóle zarobię na tym, że w sumie wsiadłem do kogoś i nic się nie stanie ze mną? W ogóle gościu jest kozakiem, gościu kupił to... No dobra, nieważne, teraz już trochę gorzej. Dobra, jest totalnie gorzej. <laughs> Nic nie widzę. O dobra, zaraz sobie zrobimy wyskocznie pewnie. O, minąłem to! Dobra, jest... O, to też minąłem. Teraz wyskoczę, no. I teraz zgubiłem siedzenie. Ale patrząc na tą perspektywę, w sumie nie zrobiłem nic, a zarobię. <laughs> Ale i tak bardzo daleko doleciał, prawie do samego końca doleciał, szczerze mówiąc. To było naprawdę, naprawdę daleko, patrząc na tą perspektywę. Teraz mogę zobaczyć przynajmniej, ile ten statek będzie kosztował. Dobra, zobaczmy, zobaczmy. Dajcie mi tu opcję kupienia. Ile ten statek kosztuje? Gdzie jest ten statek? Ten statek kosztuje 15 tysięcy. Dobra, to nie jest aż tak źle, jakbym myślał. Doomspire. Dobra, kupmy tego Doomspire, bo już nie mamy czym robić achievementów. Więc wlećmy do kolejnego. To jest na górę. Czy na górę jest... O, to jest idealne. Siema, witam. Jedziemy sobie. To jest idealne, bo nigdy nie było czegoś takiego, gdzie mogłem wsiąść do środka. O, ludzie się przyczepiają, witam. <laughs> Ten bekon, który się... O! Chyba się zgubił. O, jednak się przyczepił. Dobra, nieważne. Chciałem wsiąść do czegoś, co jest wysokie, ale też jestem na półpiętrze, bo wtedy rozwala się najczęściej góra i rozwala się najczęściej dół. Więc jestem w stanie, w teorii przynajmniej, dolecieć do końca, ale znając moje szczęście, to odpadnę bardzo, bardzo szybko od tej imprezy. O kurde. Dobra, odbiliśmy się ładnie. Na razie nie jest źle. Na razie jest dosyć, nawet bym powiedział, stabilnie. Nie wiem, co prawda, czego ja się trzymam w chwili obecnej, ale nie jest najgorzej. Nie jest źle jeszcze. Zaraz, zaraz pewnie odpadnę. Pod koniec jakoś odpadnę. Jak nie odpadnę, to będzie najlepszy skok na świecie. No dobra, nie. Naprawdę zmieniła się zjeżdżalnia na sam koniec. Naprawdę na sam koniec się zmieniła zjeżdżalnia i nie doleciałem do końca, nie... Chwila. Czy mnie to... Chwila. Mi to Nie, nie zaliczyło mi, okej, czyli oczywiście, że tak. Jak żeby miało być inaczej? Miałoby mi zaliczyć coś takiego? Po co miałoby mi zaliczyć? Wsiadamy sobie do środka znowu. To było bardzo dobre miejsce, imo. Czemu to jest samolot? Proszę mi zabrać ten samolot. Halo? Samolot? Za ile jest samolot? Samolot jest jakoś tutaj limitowany, czy coś? Nie, tu jest samolot. Private jet. Czyli... Nie, to był private jet? Nie jestem pewien. What's inside? Played with 5 friends. Dobra, czyli możemy tak naprawdę znaleźć sobie teraz jeszcze beczkę. O, tej mapy jeszcze nigdy nie miałem. Możemy wsiąść w beczkę z 5 znajomymi. Czyli jak chcecie zagrać ze znajomymi i odblokować super tajny skin, to śmiało. O kurde. <laughs> Dobra, tu <laughs> to jest inna zjeżdżalnia, nie? Jakby tutaj odpadnę chyba szybciej troszeczkę.
Czy jestem w stanie w ogóle tam dolecieć? Jestem w stanie tam dolecieć, to jestem w szoku, szczerze mówiąc. Nie spodziewałem się, że będę w stanie dolecieć. Ale zaraz odpadnę, bo jakby i tak się niczego nie trzymam. Więc no, nie daję sobie zbyt dużych szans, chociaż na razie i tak całe inne elementy się rozwalają i rozsypałem tu przynajmniej z 500 elementów pewnie pojedynczych, na które pewnie zaraz będę musiał wpadać. Dobra, teraz to już na pewno się nie trzymam. Ale dalej jadę na krześle. Dobra, wylatuję. Teraz już tylko mogę liczyć na siebie. Na siebie i własne umiejętności. Nie wiem co prawda, czy nawet na własne umiejętności mogę liczyć, bo miliard elementów tu leci i zaraz w nie przywala. Tu jeszcze jest statek kosmiczny. Dobra, to nie jest statek kosmiczny, to jest samolot. Czy coś we mnie jeszcze walnie na sam koniec, czy nie? Może nawet nie, może ja nawet w nic nie walnę. Bardzo ładne tu uniki porobiłem i mamy 1000. Proszę bardzo, kolejny 1000. O, jeszcze tu mamy 500, dziękuję. Czy ja dostałem 500? Czy dostałem 1000? Mam razy 2? Nie patrzyłem. Nie spojrzałem, szczerze mówiąc. Bo co na kole fortuny w ogóle możemy dostać? A to jest w ogóle statek, można dwie rzeczy trafić. Uuu. Dobra, kupmy sobie jeszcze jednego spina i zobaczmy, co trafimy tak naprawdę. W sensie możemy dostać z najgorszych nagród. Z najgorszych nagród to jest 50 tysięcy tu można dostać. Z najgorszych nagród to jest 5 minut zdrowia chyba, albo 1000 tych, 1000 pieniędzy, więc no. Ale dostaniemy 300 expa? No dobra, to dostaliśmy przynajmniej kolejny poziom, jakby nie patrzeć. 300 expa pozwala nam odblokować kolejną rzecz, czyli w tym przypadku wózek. O, dwie rzeczy odblokowaliśmy dzięki temu. Dobra, to dzięki temu mamy kolejne rzeczy, proszę bardzo. Ferris wheel. Dobra, możemy na kole. Czy mogę koło Dobra. <laughs> Idę na koło. Siadam. Jedziemy. <laughs> To jest głupie. Dobra, zjeżdżam na kole. Niech będzie. Tam ktoś na kocie. Jeszcze mamy co? Jeszcze mamy ten wagon cały. Taki powiedzmy, nie wiem, chciałem powiedzieć średniowieczny, ale to chyba późniejsze czasy. Wydaje mi się, że dużo późniejsze czasy. Dobra, jedziemy sobie. Pięknie. No, oczywiście, no. <laughs> Czegoż można by się spodziewać, że tutaj co, przeżyjemy zbyt długo, tego, przeżyjemy długo? Nie, nie przeżyjemy zbyt długo. Przeżyjemy nawet bardzo krótko, bym to określił w ten sposób. Dobrze, jedziemy 50, 50 cały czas. Expik, expik, expik. Przelatujemy na drugą strefę, bardzo ładnie. Na razie ten dół niespecjalnie był rozwalany, ale to się może bardzo szybko zmienić, bo wystarczy, że się odwróci to wszystko. Tam ktoś, dobra, tu już jest pół domu, realnie. I nie wiem czemu, jakby nie miało fizyki za bardzo, tylko tak jakby trochę lewitowało, chyba że się blokuje, to wtedy już inna kwestia. Ale dobra, jest nieźle, szczerze mówiąc, więc lecimy pięknie, lecimy sobie pięknie, lecimy sobie ładnie. Jakoś tak... No, nie widzę tego. Czas się odłączyć. Czas się odłączyć i przylecieć dalej. Hoa! Robimy kolejne zwycięstwo. Nie wiem, czy mi się uda, szczerze mówiąc, czy nie wpadnę na coś. W sensie wydaje mi się, że w tym momencie to już zwycięstwa nie są aż tak bardzo problematyczne, jak były na początku. Na początku było mi gorzej zdobyć zdecydowanie jakieś tutaj rzeczy, a teraz jest łatwiej. O, już prawie w ogóle mamy kolejną rzecz odblokowaną. Na kolejnym będziemy mieli... To są chyba te traile całe.
Więc nie powinno być z tym jakiegoś super większego problemu. Dobra, zaliczyliśmy, 2000 dostałem, a bo raz dwa mam, no tak, logiczne. O Jezus, przecież jestem głupolem totalnym. Ale dobra, jak już to zrobiliśmy, to teraz możemy wsiąść do tego wagonu, wagon, tak to się chyba czyta, wagon. I, o, dobra, tu nie ludzie nagle postanowili, Jezu, ilu was tutaj jest? Czemu wszyscy nagle lecicie tym? Ja sobie tutaj swoje, o, swój wóz postawię. Aha, mogę też siedzieć z przodu. Dobra, będę siedział z tyłu, będę ważną osobistością, albo przynajmniej udawał, że nią jestem. Czemu mnie tu obraca? Dobra, no nieważne, z jakiegoś Mhm, fajny ten samolot, fajny ten samolot. A mógłby ktoś ten samolot zabrać? Byłbym wdzięczny, gdyby ktoś ten samolot stąd zabrał i nie próbował nim latać. No fajnie, no w sensie... Gdzie on? <laughs> Zablokował się. Dobra, pięknie. Pięknie po prostu, cudownie jest. Dobra, robimy to wszystko. No, już pół wozu poza nami. No, może jeszcze nie. Zaraz będzie. Dobra, ja już wypadłem z wozu na samym początku. Bo czemu nie? Czemu nie? Można spaść z wozu, prawda? Czasami się wypada z wozu w życiu. Raz, o kurde, jak ja szybko lecę. Ja muszę uważać, żeby nie zginąć tu za szybko. Bo musimy oczywiście odblokować kolejną wygraną. To będzie moja 27 w tym przypadku i zbieramy jeszcze expa po drodze, bo cały czas potrzebujemy oczywiście expa, żeby zrobić tutaj cokolwiek. Spróbujemy tego złapać. Będziemy spróbować łapać te żółte. Nie wiem, czy gra mi pozwoli na takie rzeczy. Dobra, odblokowaliśmy kolejną rzecz, perfekcyjnie. Bardzo dobrze. I kolejne expiki, tu może jeszcze tą jedynkę. Dobra, jest dobrze. Tu już na końcu niestety nie ma expa, bo gra się wycwaniła i stwierdziła, po co dawać na pustą przestrzeń expa. Ale dobra, mamy kolejne 2000, więc możemy kupować tak naprawdę kolejne rzeczy. Możemy sklejować kolejne rzeczy. Fire Trail i ten zielony, więc weźmiemy sobie czerwony w takim razie. I będziemy mieli ze sobą traila. Mamy ze sobą ognistego traila! Także dziękuję wam bardzo serdecznie, moi drodzy, za oglądanie. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Jeśli tak, to zostawcie łapkę w górę, subskrypcję. Trzymajcie się, było do usłyszenia, no i cześć!